Hej, cześć, siema, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Mati04 i dzisiaj jest ze mną.
Krism.
Dzisiaj tak jak prawie zawsze, ale
Prawie zawsze tak jest, ale nie zawsze. Na dzisiejszym filmiku otworzymy przesyłeczkę od Kruszyny, który co prawda chwilowo już nie nagrywa na kanale, ale wymianki robi i to jest jedna z tych wymianek.
Kruszyny.
Tu mają być karty FIFA 365 nordyckie
No.
i taki pliczek puszek to się walają już też u nas, ale niech będzie <laughs> puszeczka. I tutaj mamy już tyle kart. Nordyckie wydanie z FIFA. Delikatnie wyciągniemy, żeby się pudełeczko nie rozdarło. I lecimy.
Olsen.
Olsson,
To jest komplet?
Augustinsson, nie wiem, liczmy. Pewnie komplet. Quist, Verbic, tego to nie wiem. Kusk, Cornelius i Sandanter. Jest 8, tak, bo do tego dochodzi logo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mamy. Oprócz loga mamy komplet bazówek. A to co to jest? Molde. Chorwat, Gabrielsen, Flo, Sen, jakiś Kambo, Rindaroj, Aursnes, Mostrom,
I Singh.
Singh, tak jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, bramkarze naprzód. Druga pełna drużynka to jest Trondheim, tak? Chyba tak. Rosenborg to jest, tak jest, tak? Rosenborg będzie.
Hansen.
Hansen,
Svensson.
Svensson,
Sklejnik. Sklejwik.
Bjordal, Mitsjola, Konradsen, Gytkjaer, Wilhelm Jonsson. I to mamy kolejny komplecik, czyli trzecia drużyna.
I teraz mamy IFK Göteborg. Niedawno ze Szwecji dostałem fajną przesyłeczkę od Markusa, który jest fanem tej drużyny. Alfbage, Salomonson, Albek, Eriksson, Ankersen, Rieks, Boman i Engvall. I gdzie jest bramkarz? Jest. Tak jest, czyli mamy czwartą drużynę. Komplecik i Wieland, to już jest Malmö, Arnason, Bengston, Adu, Sana, Lewicki, Christiansen, Eriksen. Jest piąta drużyna kart bazowych, także fajna rzecz. Trzeba będzie jeszcze powymieniać się, załatwić sobie ładnie loga i będzie się cała strona prezentować ładnie.
Teraz ja.
I teraz karty już specjalne.
Pierwszą kartą jest karta extra. To jest Defensive Wall.
Defensive Wall, Rosenborg. I na niej mamy Svensson, jakieś tam, nie znamy tych zawodników. A tak tutaj przeplata jakoś.
Potem jest Midfield Engines.
I to jest drużyna Molde. Pięknie, pięknie. To są karty ekstra.
Dangerous Trio. Niebezpieczna trójka.
Tak jest.
Dalej jest Rising Stars.
Tak jest.
I teraz karty przepiękne.
I tu mamy kartę Game Changer.
Luis.
Luis Suarez. Piękne te karteczki. Powiem szczerze, że bardzo ładne. Trzeba by skopiować.
Angel Di Maria, też game changer.
Super, super.
I ostatnią kartą na dziś jest Paul Pogba.
Tak jest. W barwach jeszcze Juventusu Turyn.
Juventusu, tak jest.
Także mamy trzy świetne karteczki z Nordic Edition Game Changery. Trzy te poczwórne czy potrójne.
4.
Cztery, tak, cztery. I komplet pięciu Bazówek pięciu drużyn, bazówki. Także do kompletu to będziemy chcieli uzbierać te loga pewnie i te game changery do końca. Także zapraszamy na kolejny filmik. Dzięki, Kruszyna. Jesteś super gość, super wymianki się z tobą robi.
Narka. Dzięki.
Polecamy, nie?
No.
No.
Karty oczywiście w idealnym stanie.
A to tego to nic nie mówimy.
Narka, pa i hej.
Cześć, pa, trzymcie się.